Państwo posłowie Jadwiga Wiśniewska, Stanisław Szwed, Waldemar Andzel i Łukasz Zbonikowski, Prawo i Sprawiedliwość, w sprawie interpretacji przepisów dotyczących nałożenia podatku V A T na obiady szkolne w sytuacji, gdy według raportu Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju niemal jeden i osiem dziesiątych miliona dzieci w Polsce żyje w ubóstwie. Do ministra finansów odpowiada podsekretarz stanu w Ministerstwie Finansów pan minister Maciej Grabowski. Pytanie pierwsze zadaje pani posłanka Jadwiga Wiśniewska. Proszę bardzo pani.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. UNICEF ocenił sytuację polskich dzieci jako najgorszą spośród dwudziestu jeden krajów europejskich. Według ba- badań O E C D blisko dwa miliony dzieci w Polsce żyje na skraju nędzy. Z roku na rok maleje liczba dzieci uprawnionych do pobierania zasiłku rodzinnego i stypendiów szkolnych. Co na to rząd Donalda Tuska? Otóż nakłada V A T na szkolne obiady. Od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku obowiązuje zmieniona treść załącznika do ustawy o podatku od towarów i usług. W wykazie usług zwolnionych od podatku zamiast dotychczasowej definicji usług w zakresie edukacji, w której mieściły się również obiady dla uczniów i przedszkolaków, są wymienione edukacja w zakresie kształcenia i wychowania oraz dostawa towarów lub świadczenia usług związanych z tymi usługami. Skutkiem tego zawężenia zakresu zwolnienia jest niedoinformowanie i wzajemnie wykluczające się interpretacje dotyczące nakazu zapłaty V A T-u za szkolne obiady. Od niemal sześciu miesięcy gminy zastanawiają się, czy powinny płacić V A T za obiady szkolne. Gminy nie mają zabezpieczonych w budżecie środków na ten wydatek. Jeżeli będą musiały zapłacić podatek, to w zależności od wielkości będzie to koszt od kilkunastu do setek tysięcy złotych, co znacznie ograniczy liczbę wydawanych pod koniec roku obiadów szkolnych. Wobec braku reakcji ze strony ministerstwa, które zwleka z wydaniem interpretacji w tej kwestii, wiele organów prowadzących szkoły zwraca się do urzędów skarbowych o wykładnię. Nie wiedzą, czy zwolnione z zakupu są kredki, obiady dla uczniów, czy wyłącznie koszt surowców. Po raz kolejny rząd pokazał, że bardzo łatwo przychodzi mu zmiana ogólnie przyjętych rozwiązań bez względu na bolesne społeczne konsekwencje. W związku z powyższym proszę pana ministra o odpowiedź, jak jednoznacznie należy interpretować wskazane wyżej zmiany w załączniku do ustawy o podatku od towarów i usług. Jeżeli niestety ministerstwo chce rzeczywiście naka- nakazać zapłatę V A T-u za obiady szkolne, to proszę o ponowne przemyślenie tej de- decyzji. Polskie dzieci żyją w trudnej sytuacji materialnej, w nędzy i w biedzie jest prawie dwa miliony polskich dzieci. Nie odbierajcie im zatem państwo szansy na zjedzenie posiłku w szkole, który bardzo często jest ich jedynym posiłkiem. Dziękuję.
Dziękuję pani poseł. Podsekretarz stanu odpowiada podsekretarz stanu w Ministerstwie Finansów pan minister Maciej Grabowski. Proszę bardzo, panie ministrze.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Rzeczywiście od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku mamy zmienioną ustawę od, od, o podatku od towarów i usług. Celem tego, tej zmiany było dostosowanie tej ustawy do przepisów unijnych i między innymi objęto tymi nowymi przepisami zwolnienie od podatku usług w zakresie kształcenia i wychowania. Przy czym należy dodać, że to zwolnienie dotyczy również świadczenia usług i dostaw towarów ściśle z tą działalnością związanych. I teraz no, w zakresie tych obiadów, o które pani poseł pyta, no można powiedzieć tak, że w, również w zakresie czy w świetle przepisów oświatowych ustawy o oświacie szkoła oprócz funkcji w zakresie kształcenia i wychowania wykonuje również funkcje opiekuńcze polegające w szczególności na prawidłowym rozwoju czy wspieraniu prawidłowego rozwoju uczniów. I tutaj nie ma wątpliwości, że te usługi stołówkowe, czy, czyli usługi oferowania tych posiłków uczniom są w związku z tym zwolnione z V A T u. Ja nie znalazłem żadnych niejednolitych interpretacji. Były, były takie zapytania rzeczywiście, myśmy wydawali takie interpretacje, natomiast interpretacje są oczywiste i jedno, jedno, jednakowe, tak? No więc tu nie ma wątpliwości, że te obiady oferowane przez szkołę uczniom są z podatku zwolnione. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu ministrowi. Proszę bardzo, pytanie dodatkowe, pan poseł Stanisław Szwed.
Dziękuję, panie marszałku, panie ministrze. Do pana odpowiedzi i chciałbym, żeby jeszcze raz pan minister to potwierdził. Z opinii Izby Skarbowej w Katowicach jednak te interpretacje są różne. Mówi się o tym, że zwolniony od podatku jest wsad do kotła, a nie obiady dla, dla dzieci i nauczycieli. Stąd jeszcze raz proszę o jednoznaczną odpowiedź, żebyśmy mogli się tą odpowiedzią posługiwać, bo od sześciu miesięcy trwa wymiana korespondencji między samorządami a Izbą Skarbową na przykład w Katowicach i nie tylko, bo w innych izbach skarbowych jest podobnie, żeby była jasność i I wykładnia jest różna i stąd, stąd to nasze pytanie, żeby ministerstwo wydało jednoznaczną opinię w tej sprawie.
Dokładnie jest różna.
Jeszcze drugie pytanie z tym związane, to o czym mówiliśmy, bieda wśród dzieci, ubóstwo największe w krajach Unii Europejskiej, w naszym kraju. Od wielu lat nie zmieniamy kryterium dochodowego przy pomocy społecznej, trzysta pięćdziesiąt jeden złotych, z tym związane jest kryterium dotyczące stypendiów dla, dla uczniów. I czy rząd przewiduje zmianę tego kryterium? Tylko w ciągu jednego roku ubyło ponad dwieście tysięcy uczniów, którzy z tego stypendium mogli skorzystać. Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi. Proszę bardzo jeszcze raz, panie ministrze. Pan minister Grabowski.
Panie pośle, potwierdzam po raz kolejny, obiady dla dzieci w szkołach są zwolnione z V A T-u. Jeśli chodzi o świadczenia, no to wiem, że nie wiem, półtora roku temu świadczenia rodzinne wzrosły o czterdzieści procent. Wcześniej przez wiele lat w ogóle nie były te świadczenia ruszane. Co do, co do pytań dotyczących świadczeń z pomocy społecznej, no nie jestem niestety kompetentny, proszę zwrócić się do ministra pracy. No, ja mogę to, to rzecz jasna, to pytanie ministrowi pracy przekazać. Dziękuję.
Bardzo, bardzo proszę o odpowiedź na piśmie, bo tych, te świadczenia, panie ministrze, o czterdzieści procent w żadnym przypadku nie wzrosły.
Dziękuję bardzo panu.
Panie pośle, świadczenia, jeśli chodzi o świadczenia rodzinne, wzrosły o czterdzieści procent średnio. I
O kryteria, o kryteria pytaliśmy.
Przepraszam bardzo.
ja mówię o świadczeniach. Państwo pytacie o, o kryteria. Znaczy,
Dobrze, przepraszam bardzo. Dziękuję państwu, bardzo dziękuję. Panie ministrze, proszę na piśmie udzielić panom, państwu posłom odpowiedzi.